Piosenka, bardzo piękna piosenka, Niebo do wynajęcia w wykonaniu podopiecznego warsztatów terapii zajęciowej Mada. Przywitajmy go brawami.
Dajemy czadu. Gotowy? Na tablicy ogłoszeń pod hasłem lokale przeczytałem przedwczoraj ogłoszenie ciekawe. Na tablicy ogłoszeń fioletowym flamastrem ktoś na pas groszów kilka, dziwna była ich treść. Niebo do wynajęcia. Niebo z widokiem na raj. Tam, gdzie spokój jest święty, no i święci są pańscy. Szklanką ciepłej herbaty poczęstuje cię pan. Pomyślałem, to świetnie, takie niebo na ziemi, grzechów nikt nie przelicza, nikt nie szpera w szufladzie. Pomyślałem, to świetnie, gdy spojrzałem na adres, lecz też rozmył litery i już nie wiem, gdzie jest. Niebo do wynajęcia. Niebo z widokiem na raj. Tam, gdzie spokój jest święty, no i święci są pańscy. Szklanką ciepłej herbaty poczęstuje cię pan. Gdy wróciłem do domu, gdzie się błękit z betonem splata w wawel wysoki, sięgający do chmur, zaparzyłem herbatą w swym pokoju nad światem, myśląc, nic nie straciłem, pewnie tak jest i tam, w niebie do wynajęcia. W niebie z widokiem na raj. Tam, gdzie spokój jest święty, no i święci są pańscy. Szklanką ciepłej herbaty poczęstuje cię pan. Poczęstuje Cię Pan. Poczęstuje cię Pan. Poczęstuje cię Pan. Dziękuję.
No jeszcze raz wielkie brawa dla naszego artysty, który nam przypomniał, że kolor niebieski kojarzy się też z rajem, z niebiosami, z duchowością, z czymś, co boskie i wspaniałe i duchowe i, i to właśnie wybrzmiało pięknie w tej piosence. Dziękujemy.
Nagrodę indywidualną jury postanowiło przyznać za wspaniałe wykonanie piosenki Niebo do wynajęcia.
Proszę Państwa, małe sprostowanie. Nagrodę tą otrzymuje Tadeusz. Gratulujemy za piękne wykonanie.
Tak. Dziękuję.